Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj, yy, tak, już pewnie widzicie tą panią. Yy, tak, ten samiec na wczorajszym odcinku był jeszcze sam. Dalej jest w sumie sam, nie jest jeszcze z nią złączony. Ale tak, miałem mieć tą samiczkę w poniedziałek. Ale tak się złożyło, że mam ją właśnie dzisiaj. <laughs> Tutaj chodzi sobie samiec. O, czekajcie, żebym go nagrał. O, a tam jest ta samica. Samica jest z tamtego roku, czyli z dziewiętnastego, yy, nie jest obrączkowana. I ona była złączona już z samcem pocztowym. No właśnie tam samiec ją leje. Yy, ona była złączona z samcem pocztowym. To wychodziły takie, <clears throat> yy, no, wychodziły po prostu takie pomieszane. Taki półpawik, pół, pół ten, pół pocztowy. I tak, teraz, no, ona jest w ogóle ładna, jest cała biała, tak samo jak ten samczyk. Też ma pełny ogon, tylko jest ubrudzona, bo u tego pana było strasznie brudno na podwórku. Błoto, nie wiem, jakiś węgiel, nie wiem, takie czarne coś. Ona potem się tak chodziła. Może dlatego. Jeszcze przejdziemy do królików. I ten, yy, czekajcie, coś mam tu na obiektywie. O, dobra, już jesteśmy u królików. Magicznie teleportujemy się do królików. I tak, tutaj są dalej samczyki. Nie będę ich otwierał, bo po co? Jest dalej tak samo trzy. Tak jak mówiłem, ten jeden mi zdechł, ten czarny. Są teraz trzy białe tylko. Tutaj mam samiczki obok. Siedzą sobie. Sześć dalej, w dalszym ciągu. Yy, no i co? To by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli Wam się odcinek spodobał, zostawcie łapkę w górę, komentarz i suba. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się do następnego. Cześć.